Hejo! Dzisiaj zaczynamy naszą przygodę z Azją. Dlatego chcieliśmy właśnie troszeczkę Was przygotować na ten temat, żebyście też wiedzieli na przyszłość, jak to wszystko wygląda, na co trzeba się też przygotować, co trzeba pamiętać i dzisiaj na przykład zaczniemy temat
No dzisiaj od szczepień.
od szczepień, dokładnie.
No to tak, dzisiaj będziemy w Tropical Med w Krakowie się szczepili. Już mieliśmy ostatnio szczepionkę na meningokoki, ale to było około 3 tygodnie temu. A w dniu dzisiejszym robimy pierwszą dawkę japońskiego zapalenia mózgu i jednocześnie prawdopodobnie dzisiaj zrobimy WZW typu A. I te dwie szczepioneczki będziemy dzisiaj robili o godzinie 15:30.
Tak, więc to jest bardzo ważne, żeby pamiętać właśnie o tych szczepieniach. Niestety aktualnie troszeczkę poszły one w górę, więc szczepienia osobiście na jedną osobę kosztują teraz około 3000 na wszystkie dawki, więc kurczę, sami nie byliśmy na to przygotowani, dlatego musieliśmy przełożyć nasz wyjazd o miesiąc dalej. Aczkolwiek myślę, że jakoś podołamy, to zrobimy i myślę, że to jest naprawdę bardzo ważny aspekt, bo nie chcemy na pewno mieć jakichś tam nieprzyjemności podczas wyjazdu, czy też wizyt w szpitalu, czy w ogóle nie wrócić.
No nie ma co, dlatego robimy dzisiaj te szczepienia.
<laughs> Nie ma co, dokładnie.
Zostańcie z nami i będziemy dalej kontynuowali jeszcze naszą przygodę odnośnie co robimy.
Pokażemy wszystko, jak to wygląda.
Tak. No jak wiadomo, te rejony, w które teraz aktualnie lecimy, są to dość bardzo dużo jest tam chorób tropikalnych, które nie pojawiają się naturalnie w naszym klimacie, w wyniku czego trzeba się wiadomo zaszczepić. Z tego, co mnie pamięć nie myli, to obowiązkowych szczepień w tamte rejony dokładnie nie ma, lecz wiadomo, warto się zaszczepić dla własnego bezpieczeństwa, korzyści materialnych.
Tak, nie ma, nie ma. Dla własnych korzyści.
<laughs> Tak, dla własnego bezpieczeństwa się warto zaszczepić, no bo nigdy nie wiadomo, bo tam występuje tak zwany rodzaj komarów tygrysich, a one posiadają bardzo dużo nieciekawych chorób. Nawet na Słowacji już aktualnie one są, z takich ciekawostek, co mogę powiedzieć.
Do Europy też się dostał, w Hiszpanii chyba bodajże były.
No nawet w Słowacji.
Na Słowacji też.
Mhm. No, więc dlatego nie ma co tutaj żartów, a szczególnie w tych rejonach, gdzie najwięcej tego typu chorób występuje. I co? Przede wszystkim od japońskiego zapalenia mózgu. To jest jedna z takich mniej fajnych chorób, na które tam można zachorować. No też wiadomo, malaria, też cały sprzęt antymoskieterowy trzeba przede wszystkim mieć ze sobą. No wiadomo, WZW typu A i też bardzo występujący często w Indonezji meningokoki. I na coś zaszczepiliśmy w pierwszym rzucie już, bo wiadomo, ceny nas na początku troszeczkę zszokowały, nie? Tak jak właśnie mówiliśmy w poprzednim vlogu.
Jedziemy dalej naszym zakorkowanym Krakowem, jakimiś tam uliczkami na skróty, aby dotrzeć do miejsca docelowego. Teraz jesteśmy zmienieni, bo my się tak co chwilę wymieniamy, kto prowadzi. No i tak sobie podróżujemy. My akurat udajemy się tutaj do Tropical Medicine, <laughs> punkt szczepień. Jak się nazywa ten w ogóle? Tropical Med. Okej, Tropical Med. Jest to na ulicy Wrocławskiej w Krakowie. Więc to jest dokładnie, to jest akurat nasz adres.
Wrocławska 53.
Okej, jesteśmy już po szczepieniach, a zaszczepiliśmy się dokładnie na...
O, tu piękny mamy plasterek, tak. Zaszczepiliśmy się na japońskie zapalenie mózgu, jest to pierwsza dawka, druga za około 2 tygodnie. Też zaszczepiliśmy się na polio, tężec, dusznicę i też przede wszystkim zaszczepiliśmy się na dur brzuszny oraz cholerę. Cholera była akurat doustna, zrobili nam takiego szejka i go wypiliśmy i powiem szczerze, było obrzydliwe, taka solanka w smaku i przez godzinę nic nie mogliśmy po nim absolutnie nic spożywać.
Jest.
Kurwa, frajerze.
<laughs> Misiek.
A, przepraszam, <laughs> tak było.
Mieliśmy się również zaszczepić na wściekliznę, aczkolwiek na chwilę obecną odpuściliśmy ten temat, gdyż rozmawialiśmy o wściekliźnie i szczepieniach na wściekliźnie ze specjalistami, więc na razie myślę, że zostawimy to i może następnym razem.
Tak, no w mojej branży, tak, w mojej branży też mam takich ludzi, co się zajmują tego typu tematyką i z tego, co na przykład ja się orientuję i tam słyszałem od nich, to wścieklizna jest taką chorobą, na którą się dostaje szczepionkę praktycznie po ugryzieniu i też można się zawsze zająć tym kliniką na miejscu w Tajlandii albo gdzieś tam się jest. Bo jeżeli chodzi o całą resztę chorób, to jak najbardziej. My cały pełny zestaw zrobiliśmy po to, bo wiadomo, lepiej jest wydać tam 4000, aniżeli potem zdychać w męczarni.
Przed wyjazdem również wystawiłam praktycznie większość swojego dobytku ubraniowego na Vinted. To są bluzeczki, które właśnie teraz wystawiłam. Myślę, że przez całą moją karierę Vinted zarobiłam już około 2000 zł, a zostało mi wciąż... O, siata jedna, siata druga, jakieś kurtki i tu jeszcze dwa worki. Oprócz takich formalnych przygotowywań chciałabym też się pozbyć troszeczkę rzeczy, aby zarobić troszeczkę pieniędzy i w tym, co nie chodzę, po prostu się tego pozbywałam, daję temu drugie życie, szczególnie, że większość moich ubrań również było kupowanych albo na lumpach, albo po jakichś dużych promocjach, więc No po co mi to ma siedzieć, skoro ktoś inny może to użyć, a ja sprzedaję wszystko po naprawdę groszach. Naprawdę. 2 zł, 3 zł, 4 zł, 10 zł, kurtki po 15. Naprawdę nie robi to na mnie gdzieś tam jakiegoś wrażenia, że ja coś sprzedam bardzo drogo i zarobię na tym. A wolę sprzedać coś po prostu taniej, wiedząc, że ja naprawdę tych ciuchów miałam mnóstwo. Tak naprawdę miałam jedną szafę w Krakowie, drugą szafę tutaj, a czwartą i trzecią szafę miałam również tutaj w domu, w szafach innych. Więc niestety troszeczkę tego było, a mimo wszystko chciałabym się jeszcze więcej rzeczy pozbyć. Więc zapraszam na moje Vinted. <laughs> Oczywiście, ale właśnie chciałam też tak krótko opowiedzieć o tym właśnie, jak to działa. A działa to właśnie tak, jak wcześniej opowiedziałam, czyli wystawiam ubranka za nieduże kwoty i sprzedaję komuś. Zawsze jakiś tam wymiar się poda, jak się ktoś pyta, czy jakieś tam dodatkowe informacje. Nie sprzedajemy żadnych oczywiście niezgodnych z opisem produktów, potarganych, brudnych. To nie na tym polega. Nie chciałabym ja otrzymać takiej rzeczy, ja nie wysyłam nikomu właśnie takiej rzeczy. Bardziej po prostu coś, co już nie noszę, coś, co mi się zawsze podobało, ale praktycznie przez 4 lata siedziało mi w szafie i nigdy tego nie ubrałam. Wiem, że już nigdy tego nie ubiorę. Coś, co po prostu podobało mi się, bo było markowe, a w tym momencie marki nie robią na mnie żadnego wrażenia, więc momentalnie sprzedaję to komuś, kto lubi t-shirt z logo, których miałam pełno. W tym momencie nie ubrałabym z moim gdzieś tam stylem aktualnym po prostu, więc wolałam to sprzedać komuś innemu. Czy tak samo różne ciuchy, różne spodnie, bluzki, coś mogło być dla mnie już za małe, coś mogło być dla mnie za duże, coś mogło wyjść z mojego stylu. Przygotowując się również do podróży, tak samo, o, właśnie mi przeleją 9 zł do portfela Vinted. <laughs> Super, tak mi przyszło powiadomienie. I właśnie tak chciałam powiedzieć, że oprócz tego wszystkiego, co robimy z przygotowaniami do podróży do Azji, robiłam również wyprzedaż mojej szafy i do tej pory to robię. Co chwilę coś mówię, a jeszcze zostawię, ale zaraz, a wezmę, może się sprzeda. Więc to jest taka kolejna rzecz, aby gdzieś tam nie czuć się przytłoczonym dodatkowo przez te ciuchy i przez to wszystko. A ja zawsze tak miałam, że podobały mi się nowe rzeczy, ale ja równocześnie miałam bardzo dużo tych ubrań w szafie i no i wiadomo było, za co się wziąć, dlatego powiedziałam, nie, nie ubrałam tego, nie ubiorę. Koniec, koniec, sprzedaję. No, dlatego właśnie teraz tak robię i myślę, że to już też super na gdzieś tam zarobienie sobie dodatkowych pieniędzy i pozbycie się czegoś, co już Ci nie służy, a posłuży komuś innemu.
Ja ogólnie tam na górze.